Miękkie lądowanie. W tle jakaś muzyka elektronowa lub konkretna. Raz jeden naukowiec zaczął czynić starania, by opanować system miękkiego lądowania na Księżycu, więc do międzygwiezdnej maszyny wmontował specjalne sprężyny z fabryki specjalnych tapczanów i zawiasy, a na nich amortyzator najwyższej krajowej klasy z fabryki motocykli, a przód statku z dumą wyłożył najnowszą polską mikrogumą, a po skończeniu całej tej żmudnej roboty postanowił odbyć próbne loty. Oto start, gra orkiestra, ogniste bolero i słychać głos startera. 3, 2, 1, 0. Tu huknęło straszliwie, a wielka rakieta wzbiła się tak wysoko, że wyglądała na peta, a potem zaczęła spadać, wiedziona pewną ręką. Patrzcie! Wrzasnęli wszyscy, jak zaraz siądzie miękko. Aż tutaj jak nie rąbnie, jak straszliwie nie rypnie, jak się w całym mieście szkło z okien nie sypnie, jak nie zasunie w ziemię z tak potężną siłą, że otwór na 3000 metrów w głąb wybiło, a z otworu siknęła śliczna, wyborowa, czarna i tłusta ropa naftowa. Jęła się wydobyć w tak kolosalnej ilości, że Rumuni i Arabowie wszyscy pobledli ze złości, a naukowiec zginął. Tym niemniej jego landszafty powywieszano wszędzie jako odkrywcy nafty. I tylko jeden dreptak usiłował taką myśl rozwijać, że ten profesor wcale się nie chciał w ziemię wbijać i że się wbił przypadkiem, lecz wszyscy w krzyk: Wola Boga! Nie pozwolimy znieważać pamięci ropologa! I zaraz udowodniono, że właśnie do tego dążył i że ku głębi ziemi już od dzieciństwa ciążył. I temu dreptakowi zamknęli gębę jak z koblem, bo u nas dorobić teorię do faktów to żaden problem.